Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak dla odmiany pogadamy sobie o serialu The Flash. I tak wiem, że to już jest czwarty odcinek pod rząd, w którym rozmawiamy o tym serialu, ale to jest spowodowane tylko tym, że mamy z niego cały czas nowe informacje, tak jak na przykład teraz, ponieważ mamy ogłoszony casting na trzy postacie, z czego dwie będą przeciwnikami Barry'ego w następnym sezonie. Oprócz tego mamy bardzo ważną informację o Wallim, tak więc lecimy ze wszystkim po kolei. Jak już wszyscy wiemy, głównym przeciwnikiem czwartego sezonu będzie Clifford Devoe, czyli The Thinker, a stacja CW opublikowała opis osoby, jakiej szukają, który brzmi tak. Mężczyzna w wieku od 40 do 50 lat, pochodzenie bez znaczenia. Po wybuchu akceleratora cząsteczek Clifford Devoe stał się metaczłowiekiem z potężnym umysłem, który opracował skomplikowany plan naprawienia wszystkiego, co uważa za niewłaściwe w ludziach. Thinker rozpoczyna długą walkę z Flashem, co oznacza pojedynek najszybszego człowieka na świecie z najszybszym żyjącym umysłem. Z tego dość krótkiego opisu dowiadujemy się na przykład tego, że jego powstanie nie będzie konsekwencją wydarzeń sezonu trzeciego, ponieważ on swoje moce otrzymał już w pierwszym sezonie podczas wybuchu akceleratora. Pytanie brzmi, czy jego moce objawiły się od razu, czy dopiero teraz. Myślę, że mogą nam tutaj pokazać jego przemianę, która ma miejsce dopiero teraz, aby nie mieć problemu z wyjaśnieniem, dlaczego czekał aż tak długo, aby się ujawnić. Ciekawie wygląda również ostatnie zdanie, co oznacza pojedynek najszybszego człowieka na świecie z najszybszym żyjącym umysłem. W serialu jakoś dość często pomijają aspekt szybkości Barry'ego w innym odniesieniu niż do biegania. Tak, Barry potrafi szybko biegać, ale potrafi równie szybko czytać, pisać i myśleć. Kolejna postać, której mamy opis, to The Mechanic, czyli po prostu mechanik. Kobieta w wieku od 30 do 40 lat. Bardzo inteligentna inżynier, która zaprojektuje i wykona mnóstwo urządzeń dla Devoe i będzie również jego prawą ręką. Bardzo mu ufa i zrobi wszystko, aby wprowadzić w życie jego plan naprawy ludzkości, nawet jeśli zatraci samą siebie w całym procesie. Co do tej postaci nic więcej nie wiemy, tak naprawdę w komiksach też nic nie znajdziemy, więc albo jest to postać stworzona na potrzeby serialu, albo mamy zapożyczone imię i zmienioną genezę. Ostatnia i trzecia postać to Ralph Dibny, znany jako Elongated Man. Mężczyzna w wieku do 30 lat, ktoś taki jak Ryan Reynolds czy Chris Pratt. Ralph ma umiejętności rozciągania swojego ciała do nadludzkiej długości i wielkości. Co prawda powrót jego ciała do pierwotnej formy jest prosty, ale Ralph traci poczucie prawdy i trzeźwość, a po dołączeniu do drużyny Star Labs jest to jeszcze trudniejsze. Sama postać, jaką jest Elongated Man, może nie być znana, ale najłatwiej ją porównać do Marvelowej postaci, jaką jest Mr. Fantastic. Elongated Man po raz pierwszy pojawia się w roku 1960 w 112 wydaniu komiksu The Flash. Swoje moce uzyskał po odfiltrowaniu surowej esencji z rzadkiego owocu zwanego ginkgo, który u większości osób wywołuje alergię. Po uzyskaniu swoich mocy stworzył sobie kostium, a następnie przeniósł się do Central City. Tam również poznał Barry'ego Allena, z którym się zaprzyjaźnił, a później mimo braku wiedzy i doświadczenia stał się świetnym detektywem.
Jego komiksowa historia nie jest aż tak bardzo obszerna, ale chyba najważniejszym jej punktem będzie słowo detektyw. Wydaje mi się, że możemy go zobaczyć w tym sezonie na posterunku policji Central City i właśnie w taki sposób pozna się z Barrym. Na koniec mamy dość krótką informację na temat Walliego, ale uwaga, bo będzie to spoiler, jako że są to zdjęcia z planu, tak więc ostrzegałem, żeby nie było. Na zdjęciach z planu mamy Walliego będącego w czerwonym kostiumie, czy mówiąc inaczej w kostiumie Barry'ego. Tak więc wszystko, co mówiłem w przedostatnim odcinku, się sprawdza i zobaczymy, jak Wally w jakim stopniu będzie chciał pokazać, że Flash, a nawet można powiedzieć, że Black Flash w tym wypadku, będzie nadal biegał po Central City. Dodatkowo za dokładnie tydzień mamy Comic Con w San Diego, na którym zobaczymy bardzo dużą ilość zwiastunów, nie tylko z seriali, ale i z filmów, tak więc zaznaczcie sobie dzwoneczek, bo czuję, że w sobotę za tydzień pojawi się bardzo dużo filmów, a dzwoneczek nie pozwoli wam niczego przegapić. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.